Jeśli śledzisz serię Szczerze o BR-ze, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz byle jakiego komentarza dla zwiększenia zasięgów filmu. Dzięki! Dodatkowo informuję, że niedawno ukazał się mój najnowszy album muzyczny na Spotify. 13 utworów idealnych do farmienia V2, ewentualnie do bocenia na soplach. Zapraszam do słuchania, link do albumu w opisie tego filmu. Szerzej, a gdzie ankieta zadowolenia z eventu świątecznego? Bo już końcówka lutego, a jej nie było w grze. A nie miało być w lutym info o mobilce? Będzie dzisiaj. Jakie dzisiaj? Jutro się luty kończy, a nie szalej Arlond. Dzisiaj będzie potwierdzone info. Widzę, że tradycyjnie imię zobowiązuje. Pisałem już dawno temu, że nie będzie. Szerzej, czy możesz to potwierdzić? Jutro najpewniej. A z jakiej racji? To skoro każdy poprzedni event miał, bo nie zauważyłem wiadomości o tym, że nie będzie. Robimy te ankiety, kiedy potrzebujemy się więcej dowiedzieć od was. Event świąteczny miał dodatkowo ten problem, że mieliśmy po nim mnóstwo pracy i ankieta zeszła na dalszy plan, a robienie ankiety 2 tygodnie po evencie trochę mija się z celem. Mała ankieta. Czekaj, czekaj, a czy ankiety po wcześniejszych eventach nie były czasem nawet później niż 2 tygodnie po evencie? Czy ja źle kojarzę? Bym musiał pocztę sprawdzić, ale niestety nie mam teraz jak. Za dużo mówisz. Zaraz cię uciszą przerwą na tydzień lub banem. Zrobienie ankiety równie czasochłonne, co dodanie suwaków przy zakupach hurtowych pewnie. Nie wiem, nie znam się, po prostu mnie zdziwiło, że akurat po świątecznym nie zrobili, ale jak Szerzej mówił, że kiedyś nie będzie, to okej. I ten argument z 2 tygodniami też całkiem średni. Czyli nie za wiele od nas chcecie się dowiedzieć, skoro już jakiś czas nie ma ankiety. Już nawet nie mówię o podsumowaniu eventu, ale przydałoby się ruszyć sprawę balansu, bo to już nawet nie jest śmieszne, że pewien debuff bawi się od miesięcy w damage z najlepszej strefy ataku. Szerzej, lud chce, byś podał się do dymisji. Zastąpi cię AI, daje więcej konkretów, ale nie banuj, okej? Ile można. A to też nie jest związane z tym, że dla 20k plus brakuje kontentu? A co do tego, w ile kto robi insty dla lolasów, to jest to patologiczne, ponieważ nie powinna tak gra solo wyglądać. Gra solo to robienie instancji z petami dedykowanej na swój poziom. Niech naprawią tylko te pety, plus udostępnią solistom Tarula i się skończy może to patologiczne myślenie. Imagine, że chcesz solo Tarula i piszesz coś o patologicznym myśleniu. A kto rozwala rynek rarów z Jaski i V2? 140, których tam nie powinno być. A ty zdajesz sobie sprawę, że rynek każdych rarów poza jeszcze Sidragą wygląda dosłownie tak samo? Że te obrzydliwe 140 farmiące Jaskę i V2 utrzymują w ryzach rynek tropów. Gdyby nie to ich farmienie, to byś sobie za tropa na hardhtagę nie płaciła 180k, tylko 300. Aha, a bo to wcale nie jest tak, że rary z Tarula też są w cenie odłamków. Może zróbmy limit do 10 taruli dziennie na osobę, żeby to poprawić. Czemu chcesz naprawiać ceny rarów tylko z Jaski? Z Tarula też naprawmy. Aktualnie jest na etapie Jaski, więc chcę poprawiać Jaskę. Dojdzie do etapu latania Tarula, to będzie narzekać, że rary z Tarula są w cenie odłamka, jak dosłownie 90% innych rarów w tej grze. Co poprawiać? Nie wiem, o co ci chodzi. Jak ty myślisz, że umożliwienie Tarula na dowolne klasy to dobra decyzja, to pozdrawiam. Dalej uprawiaj swój problem. Albo Tarule solo, świetny pomysł. To by latali tam 4 razy voodoo i druid. Zemina jak zwykle El Clasico, filar społeczności bez pojęcia o grze, w którą gra. Lepiej 4 voodoo i shit. Każdy moba, shit bossa i jazda, co nie? Inne profi niech się pierdolą. Zemina czasem nie pisała sugestii o Tarulu solo? No tak! To zróbmy tak na V2 i dodajmy tam jeszcze mechanikę, jaką ma Morka, idąc waszym tokiem myślenia. Dzwońcie na pogotowie, bo to może być udar mózgu. Zemina chce tropy po 600k i odłamki po 70. Jak was obrażam, to śmiało mnie zgłoście.
Nie no, nikogo nie obrażasz, przejawiasz po prostu brak umiejętności logicznego myślenia albo bardzo dobrze trolujesz. Ja do dziś nie wiem, czy Pryszczol to troll, czy materiał na pomoc specjalisty. Jest geniuszem, którego przeciętny ludzki umysł nie jest w stanie pojąć. Nie wiem, powinniśmy wybrać króla Tanaru i Kadarinu. Później zamykamy ich na kanale, ostatni bez knebla zostaje cesarzem. Kiedyś to chociaż pierki się kupowało w sklepie, a teraz te EQ kowalowe to do 20 levela się nosi albo na skin kupuje. Każdy ubrany tak samo, nie ma zróżnicowania, a nawet drify każdy wkłada te same. No nie do końca, nie patrz tylko na 20k+. A prawda jest taka, że po przekroczeniu ilość tam powera nie ma co robić w grze, bo na co to gwiazdkowanie na G3? PvP przecież nie ma. Jak nie do końca? Ludzie się różnią tylko tym, czy mają full rary, czy skipują do jeziora w synergolach, a potem i tak ubiera się w opór Astachów, Abafów, Banda pod kapa, Alorna pod kapa, Linga, Ulka ile wlezie. I czym się ludzie różnią? 2-3 mody różnicy to jest żadna różnica. To już zależy od tak zwanych ambicji w gierce. Jedni chcą sobie polatać na luzie party bossy i na tym koniec, bądź skupić się na petach, zamiast klepać tylko 30 V2 na godzinę. Jak nie masz ekipy 5 na podobnym poziomie, to powodzenia. Se możesz polatać jezioro max. Ewentualnie jak wbijesz 11k powera, nie dotyczy rycerza i damage'a, to cię wezmą na Moranę, Atka, Selenę. Z Tarulem to jest patologia akurat. Cały system powera to patologia. Ja 9,5k powera Mo sobie zabijałem Moranę na spokojnie, ale ze znajomymi, bo z globa to nikt nie weźmie. Ale jak wy chcecie, żeby ludzie nie robili buildów pod damage, jeśli ta gra polega na jak najszybszej eliminacji przeciwnika w celu rozwoju? No i to jest patologia. Nie patologia, tylko dostosowanie się do gry, żeby ludzie nie robili się pod damage, musieliby wykluczyć grę solo, a to obecnie zajmuje większość czasu w grze. Powinni zrobić instancje, na które można wejść tylko w full party. Tarul, Sidra, czym dla ciebie są jak nie wymuszenie full party? I co to zmienia, jak progresujesz solo? Nie wiem, nie doszedłem tak daleko, dopiero 72 level mam. Powinno być takich więcej. Patologią to było boostowanie ludzi na V2, nie to, że gra nie stawia wyzwań i najlepszą taktyką jest ubij, zanim ciebie ubije. Jeśli bije się coś pod swój przedział, pierw skupia się na przeżyciu i trafialności. Gdy się z tego przedziału wyrasta, można stawiać na full damage, bo taka insta już zbytnio nie zagraża. Beirn jest przedziałem dla postaci max 15k powera, wszyscy powyżej wyrośli z Beirn, więc mogą sobie pozwolić na build full damage. Jednocześnie nie ma żadnego kontentu skierowanego dla mocy ich postaci. Pewnie ekipa zakładała, że dodadzą content pod taki power, zanim gracze rozwiną się do progu 30k powera, ale wyszło jak wyszło. Na V2 od 2D boostowało się nobki, ale 2-3 mocne osoby i dwa noby. Teraz wystarczyła jedna mocna osoba, czytaj druid lub voodoo. Dla mnie większą patolą na endgame jest to, że gra ogranicza ilość wejść na insty i w sumie zmusza latanie mid-inst. Selka limit, Tarul, Draug, Adek, Sidra. Cena wejść drastycznie rośnie, im więcej latasz. Raczej nie wyliczyli odpowiednio, ile siły dodadzą orby oraz EQ z Sidragi. Bez tych dwóch rzeczy to siła postaci spadłaby z 5k powera w dół. 15% bonusu w rarach z Sidry z 32 pojemności oraz dary, które są przynajmniej o 50% za mocne. Oraz orby, które tanim kosztem robią połowę Alorna na niektóre ataki, albo zwiększają damage o 20% plus kryty, celność i inne bajery. Jakby twórcy podchodzili tak jak inni, czyli raz na pół roku rejon Cox plus rejon X level, to wtedy nie byłoby za silne. Po prostu tempo pracy jest za małe, bo dodawanie losowo bossa raz na rok to niestety nigdy nie dogoni graczy.
I tak można każdy problem rozłożyć, czy to level cap, czy pety, czy co by tam się znalazło. Zrobienie nowej krainy endgame to nie jest pół roku, tylko ze 2 lata pracy. I to się nie tyczy Whitemoonu. W sensie, że w normalnej firmie to by było 2 lata, a w Whitemoonie 10? Jeżeli przerzuciliby odpowiednią ilość siły roboczej na prace implementacyjne nad nowymi krainami, to nawet co miesiąc se mogą wypuszczać, więc nie wiem, co ty farmazonisz. Tomek po prostu zrobił bezmyślny cytat ze strony i elo. To byłoby trochę bez sensu. Tutaj potrzebna jest nowa kraina z kilkoma nowymi bossami, plus nowe rangi rarów, flaszek, driftów czy orbów. Nie mogę się zgodzić, bo idąc dalej w tę stronę dostaniemy nowe bossy i każdy będzie dawał EQ 32 pojemności i 15% bonusu na start. Postacie w taki sposób dobiją 40k powera z epikiem G3 bonus 75% oraz każda część EQ G3 pojemność 36 oraz bonus 30%. I będą siedzieć na tym kontencie, o ile rewarding będzie sensowny. Spoiler alert! Rewarding nie będzie sensowny. Dla mnie to zbyt wielka dysproporcja w zysku z nowego sprzętu w porównaniu do poprzedniego. Broken wszystkie swoje szanse na nowego gracza zaprzepaścił. Została im tylko mobilka, którą pewnie też spierdzielą. To oznacza, że powoli mogą przechodzić w tryb taki jak OGame, czyli dojenie starych graczy, wypuszczanie serwerów z expem, psycho razy 2 i tym podobne. Mówię powoli, bo jeszcze mobilka pod koniec roku, jeszcze musi się okazać klapą, czyli trochę następnego roku poleci, ale gdzieś w okolicy 27 możemy się spodziewać jakiegoś serwera z twistem. Gra dla dziadów, gdzie 80% serwera to max levele. Z czego połowa ma syndrom topki. Ta gra nie ma przyszłości na mobilce imo. Żeby gra na mobilce była dobra, musi idzieć pod idle granie, co w BR jest niemożliwe. Co powinni naprawić lub dodać, to możliwość ekspienia solo inna niż robienie 1000 razy Ivra lub Chwara. Konkurencyjna ilość expa z questów, zlecek na przykład. Zlecenia i daily questy w Bayern czekają na zmiany od premiery. W tym samym czasie powstaje daily quest w talii, daje tyle samo psycho co lampa. Nie widzę wad. W sumie tak czytałem argumenty, po co dodawać coś topce, jak mało kto do tego dojdzie, to takie pytanie, co wam brak w całej grze do 140 levela? Popularności tytułu! <laughs> Najbardziej to graczy brak. Różnorodności! A tak czysto gameplayowo? Dopracowanej gry z petami. World bossy, rajdy na większą ilość drużyn albo zwiększenie limitu osób w party na taką ewentualność, większy wachlarz rozwoju postaci, czytaj podklasy wprowadzane od ponad 10 lat oraz oczywiście EQ czy nowe drify, żeby były różne buildy, a nie jeden na każdą postać. World bossy, masz Wronę i Wenda. Brakuje solo contentu na przedział 40-60, to na pewno. Gracze odbijają się od gry, bo po 35 levelu tak naprawdę kończą ci się questy i nie bardzo jest na czym się skupić, a szukanie party na dyzy Kratosa trwa wieczność. Brakuje contentu. Sidra już tak opłacalna jest, że się nawet tego nie chce latać, bo wszystko jest tanie jak barszcz. Ludzi do grania w party, większego rewardingu grania w party, może większego balansu klas. A, i jeszcze open world contentu. Czempiony są mega rzadkie i w ogóle nie oddają zachodu. Ze zwykłych mobów praktycznie nic się nie opłaca ze względu na brak psycho i wręcz ujemny bilans golda, jeśli jesteś naładowany. Kto lubi solo, zostanie w grze solo. Wypychanie kogoś do gry w party też nie ma sensu. Jeżeli jest sposób, by zatrzymać graczy solo po przekroczeniu progu Bayern, to należy to robić. Cześć. Kiedy ekipa zajmie się bociarzami, którzy stają się coraz bardziej aroganccy? Nie ma dowodu na to, że ktoś botuje na tym screenie. Pozdrawiam ekipa Whitemoon. Najlepsze jest to inteligentne community Brokena, które wie, jak wszystko naprawić, ma rozwiązanie na każdy problem, a łapie się na tak oczywistego baita. To też jest bait, jak coś.
I nie mój SS jak coś, żeby nie było, że boce. Przecież nie piszę, że botów nie ma, tylko że ten screen powyżej to bait. Moje zachowanie ma na celu pokazać, jak ekipa ma wywalone w bociarzy. W tym miesiącu mają udostępnić plan działania mobilki, jak czytałem na forum. No ja czekam cały czas na ten wpis, spać w nocy nie mogłem i go nie ma. Wrzucą odliczanie do odliczania. Nie mogę się doczekać wyjścia mobilki, ale chyba to jednak dzisiejszego newsu na jej temat. Start mobilki powinien być w marcu, w końcu już dawno są robione testy na Filipinach. Ty się nie nastawiaj na ten rok, a coś o marcu mówisz. Start mobilki pewnie zbiegnie się z premierą nowej krainy dla 140, więc potencjalnie sporo ludzi ze starych serwerów nie pójdzie na nowe. Jaja to są, że wyjdzie tylko na Androida. W ogóle to ktoś tam ma web w Whitemoonie, że taki recykling grafik robią. Ivr, Draugul i Tarul to praktycznie te same moby. Budżet nie pozwalał na nic innego. Of course, że był przekierowany na nowe skiny. Komunikat, że są nowe, świecił się jak psu jajca przez ostatnie 2 tygodnie, więc dumni byli z niego. A V1 i V2? I czekamy na V3. Ta, i V3 będzie się nazywać Wzmocniony Konstrukt. Co ten nowy boss w trzecim kwartale? Reforma petów równa się odpalenie ryca na telefonie. Nowa krainka równa się wzmocniona sala czujek. Nowy boss równa się V3. Czytamy ich jak z kartki. Jak tam prace nad wpisem idą? Będzie dzisiaj czy raczej jutro? Będzie pewnie po południu. Roadmapa była o 20 czy tam 21. To obstawiam wpis mobilkowy najpóźniej o podobnej godzinie, a bardziej między 14 a 16. Słabo się to ma do słów Dryga z tamtego roku o poprawie kontaktu na linii ekipa gracze. No, ale nie spodziewałem się niczego innego. Tam i tak raczej nie będzie nic niewiarygodnego. Tym bardziej, że nie podadzą nawet planowanej daty premiery, ani nie będzie open bety dla Polaków. Szerzej, kiedy info o mobilce? Do 23:59, jeszcze chwila. XD, no tak, kto by przypuszczał, że zlewczo odpowiesz. Mogę napisać po raz 983745873 4, że będzie dzisiaj, ale nie wiem, czy to coś pomoże. Szerzej, o której będzie wpis? Najpóźniej 23:59. Hej, będzie info, czy mobilka w dniu premiery wyjdzie też na iOS? Pograłoby się na iPadzie, nie powiem. Na iOS jeszcze daleka droga, najpierw skupiamy się na Androidzie. Kiedy to info o mobilce? Szefie, to nic. Kupimy drugi telefon. Dobry wieczór, panie szefie. Jak tak ma wyglądać poprawiony kontakt z graczami, o który się miałeś starać, to nie chcę myśleć, co by było, gdyby zostało po staremu. Zara będzie, albo nie będzie. Przecież jest. Haha, o, dodali! Myślałem, że fake. Odświeżyć trzeba. No ale wpis konkretny widzę. No, czyli jeszcze 2 lata. To poczekamy sobie jeszcze kilka lat. A chcecie nowy serwer jeszcze przed mobilką? Pigmenty daj albo rekompensatę. Chcemy łączenie serwerów! A może by tak nie robić więcej serwerów niż graczy? Za późno, trzeba było wcześniej mówić. Drygu, można taki alternatywny do włączenia w ustawieniach wygląd GUI na PC? GUI na PC na pewno też dostanie update zaraz po tym, jak skończymy z mobile. Drygu, szczere pytanie, po chuj tą mobilkę robicie w ogóle? Żeby więcej rycków i druidów było. Bo na mobile świetnie się gra w Broken Ranks, dla mnie lepiej niż na PC. Dodatkowo na mobile prościej jest pozyskać nowych graczy, więc powinno to pozytywnie Wpłynąć również na populację wersji PC. Popieram! Pozdrawiam z Filipin! Połączcie Kadarin z Izin, please! No jakoś nie chce mi się wierzyć, że ktoś będzie 10 godzin dziennie siedział na tele, farmiąc V2, maksymalnie wbije 40 level i skończy grę. I będzie na czatach. 4 sloty na 5x, tylko PC. Z tym Izinem to legendy, że jest tak mało ludzi. W tym momencie jest zalogowanych 560 osób, w tym 214 140 leveli. O skurwesyn. A na Tanarze i Kadarinie? Tanar 1227, Kadarin 560. I co, to nie jest mało twoim zdaniem? I gdzie te Izin plus Kadarin większe od Tanaru? Na mobilce będzie można wbijać na każdy serwer. Tanar też. Drygu, wracając do mobilki, będą reklamy w grze, na przykład po zgonie 10 sekund reklamy, czy nie? Oj tam 10 sekund. Po każdej walce 30 sekund reklama, a po walce z bossem przy oczekiwaniu na drop blok 15-minutowy. Proszki do prania i leki. Akurat przed dropem epika można wziąć tabletkę na serce. Panie Drygu, nowy serwer jak najszybciej i taczki z pieniędzmi będą do was jechać. Drygu, można prosić balans Mośka przed dropem mobilki? Wrachę z dystansu, rework parasola, przelicznik skulki dla damage'a, nie dla debuffa, voodoo, zdjęcie kary z Inki, żeby jej używanie miało jakikolwiek sens oraz obrażenia z broni we wzorach skilli plus kamienie od żywiołów? Mosiek to damage czy tylko udaje? Dziękuję za przeczytanie. Zamiast banować boty, trzeba zrobić konkurs na najlepszego bota. Drygu, ostatnie pytanie, jak już tu jesteś. Jak to jest, że za mordownię miały być długie bany, a tu pewien gracz po miesiącu już wraca, jak gdyby nigdy nic? No to akurat nie jestem w stanie odpowiedzieć, nie śledziłem dalej tematu. A jeżeli byśmy otworzyli nowy serwer, to pewnie zrobilibyśmy merge Kadarin plus Izin. No to wio! Lecisz, Drixon! 50 lajków i Drygu to robi. Merge jak najszybciej i można grać. Przed mobilką nie zrobią wcześniej niż mobilka, bo bardziej im się opłaca w dzień premiery, większy hype. Ludzie czekają na merge serwerów, a nie na mobilkę. Drygu, nie uważasz, że przez pracę nad mobilką obecny content w Brokenie strasznie ucierpiał i jeszcze cierpi? A mianowicie brak nowego? Nie, nowy content powstaje równolegle. Mobilka nie opóźnia go mocno. Większość składu pracującego najwięcej nad mobilką nie jest bardzo potrzebna do apków kontentowych. Jako przedstawiciel Izinu kategorycznie się sprzeciwiamy łączenia Izina z Botarinem. My wolni ludzie Izinu, nie chcemy ich u nas. Nam dobrze na tej naszej spokojnej izinowskiej wsi. Drygu, poprosimy nowy serwer. Drygu, poprosimy nowy serwer. Drygu, poprosimy nowy serwer. I wszyscy gracze, którzy piszą, że chcą nowy serwer, opustoszą obecne serwery i spowodują merge w przeciągu paru miesięcy. Drygu, rok 2025, premiera aktualna, co padało z wpisu filipińskiego J6? Premiera mobile jest płynna, bo zależy od wyników soft launcha. Ja obstawiam, że 2025 się uda. Jak wszystko wyjdzie idealnie, to już niedługo. Jak średnio, to pod koniec. Ale zagwarantować żadnej daty w tym momencie jeszcze nie możemy. Musimy poczekać na wyniki tych testów. A wyszukiwarkę drużyn planujecie dać? Tak, mamy w planach, ale jeszcze nie wiemy, kiedy uda się to zrealizować. Mieliśmy już jedno podejście do wyszukiwarki i wyszła średnio. To dość skomplikowana sprawa, żeby była na wypasie. No i to jest konkretna informacja. Myślę, że warto byłoby to zamieścić w poście zamiast miałkich informacji. Miłego wieczorku. To jest zawarte w poście, tylko trzeba sobie to samemu dodać po datach i czasie soft launcha. Może jakaś ankieta, czy gracze chcą merge'a? Drygu, więc jakaś konkretna informacja, kiedy możemy liczyć na nowy serwer i łączenie obecnych? Pomysł na nowy serwer pojawił się niedawno. Teraz pierwszy raz was oficjalnie pytam, czy chcecie, więc konkretnej informacji, kiedy będzie, to chyba trochę jeszcze za wcześnie.
Wcześniej planowaliśmy nowy serwer wraz z premierą mobile w PL. Pomysł genialny, im szybciej, tym lepiej. Im szybciej premiera nowego serwera i merch, tym lepiej, biorąc pod uwagę, że na mobilkę znowu byście stawiali. Buff voodoo! Tak dla nowego serwera! Pragnę tego. Właduję sam z siebie na start pieniądze zamiast na auto. Będzie na platynę. Mogą wypuścić nawet o 4 rano i jedno jest pewne, nie jem nic przez miesiąc, żeby mieć na platę. A może by tak skasować Kadarin dziś i jutro w jego miejsce zrobić nowy serw? Mnie to tak zastanawia, nawalacie tę mobilkę, jakby nie wiadomo co to było, zamiast dać content graczom na już teraz, gdzie przez cały ten czas, który robiliście mobilkę, na pewno wyszłaby nowa kraina, nowy boss, nowy content, gracze mieliby co robić, a aktualnie wchodząc na grę robisz tygodniowe, dzienne, jakiś daily quest, 6 razy Sidra, parę taruli i koniec. I to jest wieczne perpetuum mobile. Nie wspomnę o V2 i Jasce, bo to jest logiczne. Przy funkcjach mobile only głównie pracuje UX designer, dwóch programistów, jeden game designer, dwóch testerów. Reszta składu sporadycznie do tego dołącza, gdy jest taka potrzeba. Przy nowym kontencie 9 grafików, 3 game designerów, 2 animatorów, 4 pisarzy, 2 programistów. Mobilka nie opóźnia za bardzo nowego kontentu. To dlaczego zawsze się na nią powołujecie, jak wam coś nie wyjdzie? Drygu, możemy robić własne pigmenty, dopóki nie wgracie sami oficjalnych? To nie są pigmenty, to nowe tekstury i nie można edytować plików gry, bo można łatwo wyłapać autobana. Oczywiście, że można i nie wyłapuje. Wyłapuje, tylko jest póki co ustawiony na dużą pobłażliwość, ale jak ktoś będzie sporo z tym latał albo zmieni dużo plików, to banik wleci. Jest dużo osób, które mają plan na fajne, naprawdę fajnie zrobione skiny. Ludzie by na pewno płacili. Mogliby nawet zrobić coś a la rynek graczy, jeśli chodzi o skiny. Ludzie robiliby skina, wysyłali do odpowiedniej osoby z Whitemoonu, ona zaklepuje, wstawiacie do sklepu, gdzie gracze mogą kupić, 10% z platyny skina leci do gracza, który go zrobił. No przecież moim zdaniem bajka. Nowych graczy i tak nie ma w tej grze. Jest około 200 nowych graczy dziennie, którzy kończą rozgrywkę na Krzyżaku, Geo czy Smoku? A może Duch Zamku? A teraz ilu przestaje grać po kilku dniach? A na jakim przedziale te 200 osób kończy grę? Większość kończy jeszcze w prologu, ale część pozostaje na długo. W każdym razie dopływ nowych graczy ciągle jest. To mam genialny plan. Usunąć prolog i 100% nowo przybyłych zostanie z nami na zawsze. Drygu, ile osób brało udział w testach na Filipinach i jaki był ich średni czas spędzony na gierce? W testach brało około 2000 osób. W tej chwili nie jestem w stanie przytoczyć dokładnych danych konwersji, ale w porównaniu do innych gier RPG na mobile retencja graczy była bardzo dobra, powyżej średniej. Mimo że gracze wiedzieli, że progres zostanie wywalony po 2 tygodniach, to siedzieli i łupali. Zrobiliśmy też test na Filipinach, części graczy daliśmy skipnąć prolog tuż przed mostem. Ci, co skipowali, opuścili grę dużo szybciej niż ci, którzy wykonali go w całości. W Broken Ranks niestety jest bardzo dużo rzeczy do ogarnięcia na początku, ale mamy świadomość tego, że prolog jest mega ważny i wprowadzamy tam usprawnienia. W sumie fajny ewenement. Wcześniej było pytanie, kiedy 3D, teraz na każdym kroku, kiedy mobilka. Ciekawe! A są jakieś dane, który element nauki jest trudny? Walka? Umiejętności? Itemizacja? Etc.?
To w tej grze jest coś trudnego? Nie ma jakiegoś wyraźnego tąpnięcia na żadnym etapie, ale generalnie uważamy, że troszkę za duże natężenie jest tych tutoriali. Spróbujemy to troszkę rozciągnąć w czasie i część tutoriali przenieść dalej. Jeśli chodzi o siewcę, to Hanie musicie spytać, ja się nie znam. Fuj! Dziewczyna! Hania, co z eventem siewcy? Pan drygu kazał zapytać. Siewca spakował już swoją walizkę z wejściówkami i rozpoczął podróż do Haligardu. Aktualne plany i pomysły zmierzają w stronę, aby dopasować formę cyklicznych eventów w taki sposób, aby lepiej odpowiadały one realiom na serwerze i waszym oczekiwaniom, które przekazujecie po eventach, a nie utrzymywaniu sztywnego limitu grupek. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, efekty tego zobaczycie już na evencie wielkanocnym. Czyli mam przez to rozumieć, że dbacie bardziej o rewarding niż stricte gameplay podczas eventów? Zarówno rewarding, jak i zmianę samej formy eventu, aby nie była ona tak nużąca. A balans? Na przykład wieczny argument, wredny mosiek z tytułu klasy bije 10 razy szybciej niż mój druid? Sprawy balansu toczą się równolegle, ale w pierwszej kolejności zajmujemy się tym, co było zapowiedziane już rok temu, czyli rycerz. Nie, nie jest to w ramach reformy petów. Czyli nie będzie limitów na eventach? W jakiejś formie pozostaną, ale będą bardziej przystępne i uzasadnione w samej formie eventu, a nie chamskim limitem. A planujecie jakieś nowe zastosowania dla Daimonitu, jak i zrobić coś z ewentualną możliwością podkręcenia wytrzymałości na itemach? Bo sporo ludzi ma itemy G3 35% i szkoda to niszczyć, a kręcić się nie chce. Cały czas pamiętamy o tym Daimonicie, ale aktualne możliwości nie bardzo dają perspektywę, gdzie można upchać jego zbyt i to w tak dużej ilości. Więc na razie nie, prawdopodobnie wrócimy do tego wraz z nowym contentem w tym lub przyszłym roku. Podnoszenia wytrzymałości nie skreślamy, ale też raczej nie w perspektywie kilku najbliższych miesięcy. Hania, a planujecie coś zmienić z meteorytem i wrażką UMO? To w ogóle nie jest używane. Najpierw ryc, potem się zobaczy. Na pewno przywrócenie do łask nieużywanych umiejętności. Nie tylko UMO jest na naszej liście balansowej. Jakiś leak, czy zobaczymy nową mechanikę defensywną? Nie ma co likować póki co, dopiero wstępne koncepty, za dużo może się zmienić. No to jak koncepty, to jesień dopiero, a już nadzieję zrobiłaś. Najważniejsze pytanie od rycerzy, czy w końcu będą mieli bufy ze zręki? Raczej, czy mam karwasz już wywalać? To może takie pytanie, jaką profę uważacie za zbyt OP do znerfienia? Wbrew powszechnej opinii nie walczymy ze sobą, którą profkę nerfimy, bo tak, ale wiem, do czego pijesz, obrażenia zadawane przez profesje magiczne, wszystkie są wysoko na liście. Nerf Mośka, let's go! A to w waszym założeniu ma być teraz ryc, a nie uważacie, że w endgame'ie shit bije dużo więcej od Mosia i ma super przeżywkę? Barba odleciał damage'em od wszystkich, ryc bije więcej jak Moś, a voodoo tak samo, już o łuku nie będę wspominał. Nie sądzicie, że na tę chwilę od dawna Mo wymaga naprawy w pierwszej kolejności? Bo na ten moment Mo to już nie wiadomo, co to jest w endgame'ie, ani damage, ani buffer, ani debuffer. Nie wiadomo, co jest co, bo content jest na tyle słaby, że po co debuffować? Lepiej zabić bossa w rundę, dwie i dlatego wszyscy robią się pod damage. Początki Sidragi pokazały, że mocny przeciwnik sprowadza wszystkie profesje do ich podstawowej roli. Tak dla jasności, bicie akceptujecie na zwykłym tarulu przez postacie 20k+, czy również tutaj zamierzacie kombinować, by postacie nie biły? Nie jest naszym celem odbierać graczom możliwości farmienia, zależy nam, żebyście grali. Wy chcecie móc robić instancje sprawnie, nie ma sensu z tym walczyć. Raczej się skupimy na wyrównaniu dysproporcji, które powstały po zmianach w ekwipunku. A teraz wybaczcie, idę spać. Kącik sugestyjny. Dorzucenie do chtagi dropu pierścionka rysowego rarkowego na 100. poziom ranga 9.
Zamienić zwój tepa do Trentis na zwój tepa na dowolne wybrane lokacje na mapie. Kto i kiedy ma wykorzystać te wszystkie zwoje? Niech ten nieistniejący pasek szczęścia nalicza się osobno na każdej instancji albo dajcie taki komunikat, że tak działa, bo mamy komiczne sytuacje, że ktoś nie chce czegoś iść, bo mam pasek naładowany i szkoda z normala dropa. Albo odwrotnie, nie idę harda, bo dopiero miałem dropa. Buff Verda to drift z dużym potencjałem i aż szkoda patrzeć, jak się marnuje. Przedstawcie wstępny zarys reformy petów, co i jak chcecie zmienić. Tak ogólnie po to, żeby dostać konkretny tak zwany feedback od graczy. Zmiana definicji walki honorowej w PvP z różnicy poziomów na różnicę powera, bo to bez sensu, jak 140 level Mo 30k power bije się z rycem 140 level 8k powera i ta walka jest honorowa. Dodanie buffa do psychoexpa w świątyni gildii. Skoro Barbie obszar może mieć dubla, to zróbcie tak, żeby deszcz u Mo też posiadał. Dodanie opcji ukrywania peleryny, tak jak można ukrywać hełm. Usunąć to, że strateg może drugiemu strategowi zmienić rangę lub wywalić z gildii. Niech kwestia strategów zostanie w rękach kanclerza. Skrócić buff z tygodniówki z 48 godzin do 30, ale niech działa tylko gdy jesteśmy na grze, żeby się nie marnował. Dajcie możliwość zrobienia multichatu z kilkoma osobami. Jeśli śledzisz serię Szczerze o BR-ze, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz byle jakiego komentarza dla poprawienia zasięgów. A jeśli chcesz otrzymywać filmy premierowo bez opóźnienia, to zachęcam Cię do zostawienia wspierającego na moim kanale. W ten sposób będziesz otrzymywał filmy na premierę oraz otrzymasz dostęp do wielu historycznych live'ów oraz filmów z mojego kanału. Dzięki i pozdro!